Dopiero co rozpoczynaliśmy ligę w środku listopada. Kilka mrugnięć okiem i jesteśmy już w lutym, a rozgrywki są w fazie końcowych rozstrzygnięć. Pierwsze zresztą już zapadają, ale te najważniejsze dopiero przed nami, w 13 i 14 kolejce, które zapowiadają się arcyciekawie, bo niemal każdy mecz będzie o coś. 12. seria gier nie wyłoniła mistrza naszej halówki, choć w walce o tytuł na poważnie zostały już tylko dwie drużyny, Adampol i jego niedzielny pogromca, Mur Syrius. Więcej już nie spoilerujemy. Rozpoczynamy filmowy przegląd wydarzeń ostatniego weekendu. Przed 2 tygodniami Stara Niecała wygrała dwa mecze i wyszła na prowadzenie. POM i Bigos, które do tej pory nadawały ton rywalizacji, odpowiedziały w pierwszy weekend lutego. Jako pierwsi gracze potężnego Orlika Mełgiew, jak rozwija się akronim POM. Wygrana z Mytos nie przyszła jednak łatwo, a przed meczem wydawało się, że kłopotów raczej nie będzie. Rywale przybyli na mecz w raptem pięcioosobowym składzie. Pod koniec pierwszej połowy obejrzeliśmy trzy bramki. Gole Maksymiliana Frączka i Filipa Kruka przedzieliła wyrównująca bramka Marka Dudy. Kruk po raz drugi do meczowego protokołu wpisał się w 21 minucie. Zrobiło się 3-1, ale dzielnie walczący mityczni broni nie złożyli. Gol Kacpra Dźwierzyńskiego był kontaktowy i zapewnił dodatkowy zastrzyk emocji w ostatnich sekundach. Mimo prób, Mytos punktu nie wyszarpało. W niedzielę PKS Bigos mierzył się z Concentrixem. Już w drugiej minucie do siatki trafił Tomasz Belcarz. W końcówce pierwszej połowy na 2-0 podwyższył Grzegorz Sołdaj. Po zmianie stron na parkiecie działo się niewiele ciekawego. Bigos nie musiał, Concentrix nie bardzo potrafił. W końcu udało się jednak przebić przez defensywę Kapuścianych i na raty pokonać Piotra Błacha. Dokonał tego Michajlo Lazarczuk. Niczego więcej team Krystiana Szpyry już nie wywalczył. Darmowe 3 punkty zainkasowała zaś Kopanina, która została beneficjentem problemów kadrowych Kurczaków od Eliasza. Pora na wyniki. Mecz świeżaków ze Starą Niecałą rozegrany został już wcześniej. POM wraca na fotel lidera, Bigos za jego plecy, a Stara Niecała uzupełnia podium. To trio rozstrzygnie między sobą trzy czołowe lokaty ligi. Nic ciekawego nie wydarzyło się w klasyfikacji strzelców. Ledwo piątkę graczy uzbierała Plaga Szczurów na sobotni mecz otwierający 12. serię gier. OP Mobility nie miało problemu z wykorzystaniem problemów kadrowych outsidera tabeli. Worek już w drugiej minucie rozwiązał Daniel Gawlak. Ten sam zawodnik kilka minut później podwyższył na 2-0. Potem do głosu doszedł Piotr Woliński, który ustrzelił hat-tricka. Gola na 6-0 dołożył Jakub Dobrzyński. Honorowe trafienie dla Szczurów było zaś autorstwa Marcina Pawłaska. Tym samym na kolejkę przed końcem sezonu jedni i drudzy myślą o barażu. OP chce zagrać o awans, a Pladze marzy się gra o utrzymanie.
Utrzymała się za to Esenca, która w swoim ostatnim meczu tego sezonu pokonała Sokół Hanesko. Zaczęło się po myśli drużyny Artura Bogaja. Gole Piotra Wojciechowskiego i Grzegorza Górala dały dwubramkowe prowadzenie. Sokół szybko odpowiedział. Pechowy swojak Bogaja w 6. minucie, a potem trafienie Michała Łukasika w 9. Do przerwy więc remis 2-2. Wydawało się, że w drugiej połowie Sokół pójdzie za ciosem, ale kolejne minuty nie przynosiły bramek. W końcu w 23 minucie Esenca wyprowadziła dwa ciosy. Najpierw Góral na 3-2, potem Marcin Dalentka na 4-2. Na kilkanaście sekund przed końcem drugi gol Łukasika przywrócił Sokołowi resztki nadziei. Ale momentalnie Góral strzelił swoją trzecią bramkę i ustalił rezultat spotkania na 5-3. Z dużej chmury mały deszcz. Ostrzyliśmy sobie zęby na spotkanie Emerlok Neonet, ale na ostrzeniu się skończyło. Przypominało to słynną walkę Andrew Gołoty z Lennoxem Lewisem. Po kilku minutach w roli Gołoty wystąpił Neonet, okrutnie obity przez Jakuba Jasika i spółkę. Jasik szybko zanotował dublet, a gola dorzucił Kacper Lubisz. 3-0 po niespełna 4 minutach. Świdniczanie nie odpowiedzieli do samego końca. Głównie dlatego, że Emerlok grał bardzo mądrze, szanował piłkę i koncentrował się na tym, by nie dopuścić rywali pod swoją bramkę. Tym samym team Jakuba Pogody zapewnił sobie mistrzostwo drugiej ligi. Neonet z kolei wypadł aktualnie poza strefę barażową. Kwestię gry w barażu otwartą ma jeszcze LSM, ale team Michała Mazurka sam skomplikował sobie sprawę, przegrywając niespodziewanie z Golasami. To było blisko pół godziny mało atrakcyjnej piłki z dużą liczbą fauli i ostrych wejść, a także niepotrzebnych spięć. Koniec końców okazało się, że ekipa Piotra Roja zachowała najlepsze na finał. Crispin Chicorowondo nie wykorzystał wprawdzie przedłużonego rzutu karnego, ale pospieszył z dobitką i trafił na 1-0. LSM-iacy próbowali wyszarpać remis, ale bardzo nieudolnie rozgrywali przewagę z wycofanym bramkarzem. Nadziali się jedynie na kontrę, którą duet Piotr Maciejuk-Sylwester Muzyka rozegrał bezbłędnie. Zaplanowany na sobotni wieczór mecz Królewskich z miodowymi jerseyami nie doszedł do skutku. Ci pierwsi zainkasowali darmowe 3 punkty, bo ci drudzy poddali się już ładnych kilka godzin wcześniej. Jedyny drugoligowy mecz niedzieli zakończył się pewną wygraną Erton.pl. Meblarze wykorzystali kłopoty kadrowe rywali, czyli robimy marketing. Do przerwy było tylko 2-1, ale w drugiej połowie Erton wrzucił wyższy bieg i odjechał rywalom, finalnie wygrywając 6-2. Na to zwycięstwo składa się hat-trick Macieja Średnickiego, dublet Pawła Koziełkiewicza oraz gol Patryka Mizury. Po stronie Robimy Marketing do siatki trafiali zaś Mariusz Śledź i Rafał Szyszka. Tak prezentują się rezultaty 12. kolejki w drugiej lidze. Pauzował Bank. Miodowe jerseje mogą jeszcze skończyć sezon na dnie tabeli. Na szczycie wszystko jasne. Emerlok witamy w pierwszej lidze. Wyścig strzelców nadal trwa. Ten weekend nie przyniósł żadnych spektakularnych zmian.
W ten weekend obejrzeliśmy tylko dwa pierwszoligowe mecze. W grupie spadkowej Witok mierzył się z MW Lublin. Na pierwszą bramkę poczekaliśmy 9 minut, ale pierwsze faule i słowne zaczepki mieliśmy dużo wcześniej. Cały mecz obfitował w trash talk i przewinienia, niczym konferencja przed galą freak fightów.
Odejdź ode mnie.
Bo co? A co mi zrobisz?
Odejdź ode mnie, Odejdź, kurwa.
Mogę ci podejść jeszcze bardziej.
Odejdź.
Nie, nie odchodzę, podszedłem.
Weźcie go.
Bo co?
Krakiewicz rozpoczął strzelanie i rozwiązał worek Witoku. Niedługo po przerwie Tomasz Madeja i Marek Lenartowicz podwyższali na 2-0 i 3-0. W 20 minucie Madeja miał już dublet, a MW Lublin było na łopatkach. Trafienia Mateusza Siedleckiego i Grzegorza Sternika poprawiły nieco końcowy wynik ekipy Marcina Roczniaka, ale do zdobycia punktów było to stanowczo za mało. W grupie mistrzowskiej Ruta starła się z Malagenią. Michał Wójtowicz, jak wujek cięta riposta, odpowiadał błyskawicznie na gole Piotra Niewińskiego i Pawła Gryty. Malagenia szybko więc odrabiała straty. W końcu jednak Wójtowiczowi zabrakło amunicji na kolejne riposty. Na gola Przemysława Ziętka już nie odpowiedział, a wynik meczu w 22 minucie ustalił Rafał Terpiłowski. Wygrał zespół lepszy, choć Malagenia na pewno tanio skóry nie sprzedała, walcząc o przedłużenie swoich nadziei na baraż. Dwa mecze, obydwa zakończone wynikami 4-2. W tabeli mnóstwo znaków zapytania. Część z nich zniknie już w najbliższy weekend. Liderem wśród strzelców Tomasz Kłos. Matgeo po serii porażek wreszcie zainkasowało komplet punktów, wykorzystując w niedzielny poranek kadrowe problemy Ale Taxi. Taksówkarze bez swoich liderów, Kacpra Pytki, Wasila i Cezarego Zdunka, próbowali walczyć, ale koniec końców musieli uznać wyższość przeciwników, którzy zagrali konsekwentnie i spokojnie, choć nie uniknęli błędów. Ostatnią instancją był jednak dobrze dysponowany Jakub Baran. Tego samego nie można powiedzieć o Kamilu Wierzbickim, choć robienie z niego kozła ofiarnego byłoby też przesadą. Cały zespół Ale Taxi ma sporo za uszami. Bramki dla zwycięzców strzelali Mateusz Kostkowski, Krystian Bogacz 2, Mateusz Rewerski 2, Jacek Bojanowski i Konrad Domagalski. Honorowe trafienie dla Ale Taxi to dzieło Damiana Szczewińskiego. Na zwycięstwo Matgeo zareagowali błyskawicznie niedysponowani i również wygrali, utrzymując się nad strefą barażową. Drużyna Filipa Buska pokonała ESV Żubry. O wygranej zdecydowała przede wszystkim skuteczność, a ta nie była w tym meczu mocną stroną Grzegorza Kutrzepy i jego kolegów. Nie wykorzystali oni nawet dwuminutowego okresu gry w przewadze pod koniec pierwszej połowy, gdy za komentowanie orzeczeń sędziowskich dwie żółte kartki obejrzał Andrzej Boryca. Niedysponowani przetrwali trudny moment, a na początku drugiej połowy sami zadali dwa ciosy. Bartłomiej Koneczny trafił na 1-0, a niedługo potem Arkadiusz Bednarczyk na 2-0. Walka o mistrzostwo jest w tym sezonie naprawdę szalona i nieprzewidywalna. W sobotę najpierw przegrał Nextbet. Przegrał z nie byle kim, bo z Czarnymi, ale mimo wszystko można tu uznać za niespodziankę. Ustępujący mistrzowie prowadzili 1-0 po golu Karola Struga. Wyrównał po solowej akcji Damian Kuciński. W 20 minucie Adam Styk trafił na 2-1, a po kolejnych 2 minutach Kuciński miał już na koncie dublet.
Nexbet w końcówce zmniejszył stratę. Po zagraniu ręką Wojciecha Migryta sędziowie podyktowali rzut karny, a Jarosław Wójcik upolował swoją bramkę. Nie miał jednak tęgiej miny, bo wcześniej mógł tych goli strzelić pewnie z pół tuzina, ale absolutną ścianą nie do przebicia był w tym meczu Jakub Malicki. Golkiper czarnych wybronił m.in. dwa przedłużone rzuty karne i całą masę innych sytuacji. W drugiej połowie nakręcił się tak, że nie szło go pokonać praktycznie w żaden sposób. Czasem mówi się, że wszyscy mobilizują się na mecz z mistrzem. Patrząc na popisy Edwarda Aleksandrowicza i Malickiego w meczach z Nextbetem, można potwierdzić taką hipotezę. Czarni 3, Nextbet 2. Swojej szansy nie wykorzystała też Politechnika Lubelska. Podopieczni Andrzeja Kurysa zagrali bardzo kiepski mecz i przegrali z APP Energy. Z APP, które wcale nie wystąpiło w optymalnym składzie. W pierwszej połowie energetyczni dwukrotnie obejmowali prowadzenie, a Polibuda dwukrotnie wyrównywała. W drugiej połowie scenariusz się jednak zmienił. Cezary Pęcak szybko trafił na 3-2 i ten wynik utrzymywał się prawie do samego końca. Prawie, bo w końcówce kropkę nad i postawił Piotr Chęć, z dużym spokojem finalizując kontratak swojej drużyny. Po 6 meczach Politechnika miała na koncie komplet punktów. Od tamtej pory zdobyła raptem jedno oczko. Mistrzostwa najwyraźniej nie chce również Puls Alfa Lider. Ukraińcy wyłożyli się na Git Teamie. To kolejna duża niespodzianka. Wynik otworzył Paweł Osoba, ale dość szybko wyrównał Denys Braslawec. Gitowcy mimo dość wąskiej kadry mieli sporą ochotę do gry. W 19 minucie do siatki trafił Dawid Sowiński. 5 minut później na 3-1 podwyższył Michał Młynarczyk. Było właściwie po meczu. Puls zmarnował jeszcze przedłużony rzut karny. W końcówce strzał Bogdana Sawicza tuż przed końcową syreną wylądował jeszcze w bramce i Puls przegrał tylko 2-3. Rozmiary porażki nie mają jednak większego znaczenia, bo mistrzowskie nadzieje wymknęły się z rąk. Kluczowy był ostatni mecz weekendu. Adampol w przypadku wygranej lub remisu z Mur Sirius miał już w garści swój drugi w historii tytuł mistrza Halakp. Łatwo powiedzieć. Trudniej zrobić, gdy naprzeciwko jest zespół, który jako jedyny ma jeszcze naprawdę realną szansę na mijankę z Adampolem. Mur na papierze dysponował tego dnia znacznie mocniejszym składem, ale długo nie przekładało się to na żadne efekty bramkowe. W końcu do siatki trafił Jarosław Walenciuk. Świdniczanie odpowiedzieli w 16 minucie po strzale Adama Słowika. Mieli upragniony remis, który na 99% dałby im mistrzostwo. Ostatnie słowo tego emocjonującego, stojącego na wysokim poziomie meczu należało jednak do Marcina Urbana. Kierownik Mur ładnie obrócił się z rywalem na plecach i skierował piłkę do bramki. Na tego gola Adampol odpowiedzi już nie znalazł. Tak to wygląda na grafice. Kolejka bez remisów. Adampol wciąż na czele, ale Mur w ostatni weekend zagra dwa mecze. Jeśli wygra obydwa, przeskoczy ekipę Krystiana Jocia. Rywale jednak bardzo mocni, Nextbet i Politechnika Lubelska. Teoretycznie mistrzostwo Mur może dać również wygrana i remis. Wygrana musi być jednak minimum dwubramkowa. Wśród strzelców bez większych przetasowań.
Co nas czeka 8 i 9 lutego? Line-up jest szalenie interesujący. Ekstraliga i Druga Liga kończą już swoje zmagania. Z całą pewnością poznamy więc mistrza Halakp. Możemy poznać go już w niedzielny poranek, jeśli Mur Sirius przegra z Nextbetem. Jeśli wygra lub zremisuje, będzie bardzo ciekawie, bo team Marcina Urbana o 10 wyjdzie na parkiet po raz drugi, tym razem by zagrać z Politechniką. Ciekawa będzie też walka o uniknięcie gry w barażu. Niedysponowanym wystarczy pokonać Ale Taxi, by skazać na dodatkowy mecz Żubry i Matgeo. W pierwszej lidze kluczowy weekend dla EcoWorld. W sobotę mecz z Malagenią, a w niedzielę zaległy z Padbudem. 6 punktów to prawie pewna koronacja, a jeśli potknie się UM, to nawet pewna na 100%. W drugiej lidze na górze rozgrywka o baraże. Między innymi bardzo ciekawe mecze Neonetu z LSM oraz Emerloga z Królewskimi. Na dole Plaga Szczurów musi liczyć na pogłębiający się kryzys miodowych jerseyów. Trzeci walkower to przesunięcie na ostatnie miejsce w tabeli. Jeśli jerseje pojawią się jednak na parkiecie, to Plaga potrzebować będzie wygranej z Wabankiem, by mieć jeszcze szansę na oddanie czerwonej latarni. W trzeciej lidze skupiamy się przede wszystkim na niezwykle ważnym meczu lidera z wiceliderem, czyli POM z Bigosem.